Witam Cię na podcaście trenera personalnego, gdzie rozmawiamy na tematy związane z siłownią. A dzisiaj powiem Ci, czy sześciopak jest w ogóle możliwy w trzy miesiące i ogólnie jak trenować brzuch. Zacznijmy sobie najpierw od tego w ogóle, czy ten sześciopak rzeczywiście możemy zrobić w te trzy miesiące, jak dużo ludzi obiecuje na przykład na różnych filmach na YouTubie czy TikToku. Przede wszystkim to, czy widać nam mięśnie brzucha, będzie zależne od poziomu tkanki tłuszczowej oraz ilości masy mięśniowej, jaką mamy właśnie na mięśniu prostym brzucha. I teraz tak, jeśli mamy osobę, która jest bardzo otyła, z reguły takie osoby mają dosyć sporą ilość masy mięśniowej, no ale tak samo masy tłuszczowej, że tak powiem, więc w takim przypadku redukcja do takiego poziomu tkanki tłuszczowej, żeby zobaczyć sześciopak, raczej będzie niemożliwa do uzyskania w sześć miesięcy. Ale załóżmy, że mamy inną osobę, która też ma jakąś pewną masę mięśniową, ale ten poziom tkanki tłuszczowej ma zdecydowanie mniejszy, gdzie już tam można powiedzieć, że są prześwity tej, tego kaloryfera i w takim wypadku w trzy miesiące jak najbardziej jest w stanie zbudować sześciopak. Więc sześciopak w trzy miesiące można osiągnąć, no ale to będzie zależało od tej konkretnej jednostki. Jedna osoba to zrobi, druga osoba będzie musiała redukować rok, półtora, żeby dojść do takiego etapu, że zobaczy swoje mięśnie brzucha. Jeżeli w ogóle chodzi o te kostki, które wystają, jest to jakby mięsień prosty brzucha i to on ma na swojej powierzchni właśnie takie jakby kostki. Więc jeśli zależy Ci na rozbudowie dużych mięśni, że tak powiem, brzucha, to musisz właśnie się skupić na tym konkretnym mięśniu. A w okolicach mamy jeszcze inne mięśnie, takie jak mięsień poprzeczny, mięsień skośny zewnętrzny i wewnętrzny oraz mięsień piramidowy. To są mięśnie położone już zdecydowanie głębiej, które przede wszystkim też odpowiadają za taką naszą posturę, ale stricte za wygląd brzucha będzie odpowiadał właśnie ten mięsień prosty. I teraz tak, żeby przetrenować ten mięsień, najbardziej się tutaj trzeba skupić na funkcji unoszenia miednicy w górę oraz jakby takiego pochylania się albo zginania się w klatce piersiowej. Troszeczkę jakbyś chciał robić brzuszki. I najlepszymi takimi ćwiczeniami właśnie do rozwoju tego mięśnia będzie kółeczko. Na pewno koja- na pewno kojarzysz to ćwiczenie, gdzie ludzie klęczą na kolanach, e, mają w rękach właśnie kółeczko i się tak jakby rozjeżdżają i wracają. To jest właśnie bardzo fajne ćwiczenie na tą górną część mięśnia prostego brzucha. I bardzo fajnym ćwiczeniem na dolną część tego mięśnia jest unoszenie nóg w zwisie na drążku. I teraz tak, Zatrzymam się tutaj na tym etapie, ponieważ dużo ludzi robi to ćwiczenie źle. Ponieważ w momencie, kiedy załóżmy wisisz sobie na tym drążku i uginasz tylko jakby nogi w biodrze, czyli nie unosisz tyłka miednicy w górę, tylko kolana tak naprawdę, to wtedy nie ćwiczysz brzucha. Wtedy ćwiczysz zginacze biodra, na przykład prosty uda czy lędźwiowo-biodrowy, ale mięśnie brzucha dopiero włączą się do pracy, kiedy ty jeszcze uniesiesz yy, swoje biodra, miednicę w górę, tak jakbyś chciał piszczelami albo kostkami dotknąć drążka, na którym wisisz. Więc to jest bardzo popularny błąd w tego typu ćwiczeniach i przez ten właśnie błąd bardzo dużo ludzi po prostu ma te mięśnie brzucha słabe, no bo oni myślą tylko, że ćwiczą ten brzuch, a tak naprawdę ćwiczą mięsień lędźwiowo-biodrowy lub prosty uda. Odnośnie ćwiczeń na brzuch, sprawdź linki poniżej tego podcastu, czy jesteś na YouTubie, czy na Spotify'u, to te linki tam znajdziesz i w którymś linku dam Ci namiary na rolkę, którą sam nagrałem na Instagramie czy TikToku i tam właśnie podaję nazwy różnych ćwiczeń na brzuch i na konkretny ich region. Jeżeli chodzi o ilość serii w skali tygodnia oraz jak często angażować te mięśnie brzucha, to tutaj osoby początkujące im wystarczy tak naprawdę od trzech do sześciu serii w skali tygodnia, a tutaj osoby bardziej zaawansowane od sześciu do dziewięciu serii jak najbardziej im tutaj wystarczy. Musimy wziąć tutaj pod uwagę też to, że mięśnie brzucha pracują w innych ćwiczeniach wielostawowych, gdzie utrzymujemy prawidłową postawę ciała. I będą to na przykład przysiady, rumuński martwy ciąg lub inne wersje martwego ciągu, czy chociażby wiosłowanie sztangą. Mięśnie brzucha dosyć szybko się regenerują i wystarczy im jeden dzień, góra trzy, więc spokojnie dwa trzy razy w tygodniu możesz się przetrenować. Na przykład jedno ćwiczenie, dwa, w sumie bardziej jedno ćwiczenie po każdym treningu. Jeśli załóżmy trenujesz trzy razy w tygodniu. Wcześniej wspomniałem o rolce, którą wrzucę na Instagrama. Tam również przedstawię jakby ten mięsień, mięśnie brzucha w formie takiego szkieletu trzy D. Więc jeśli chcesz sobie, że tak powiem, nie zobrazować, tylko po prostu zobaczyć, jak te mięśnie brzucha wyglądają, to po prostu wejdź w, w pierwszy link, który znajdziesz pod tym podcastem. I jedna ważna rzecz na sam koniec. Dużo ludzi traktuje mięśnie brzucha jako jakiś inny mięsień i dają im krótsze przerwy albo nie podchodzą do treningu brzucha tak sumiennie jak do innej partii, na przykład klatki piersiowej. No jeśli chcesz mieć mięśnie brzucha, że tak powiem, duże i widoczne, no to wiadomo, oczywiście niski poziom tkanki tłuszczowej, no ale żeby zbudować tą masę mięśniową na tym brzuchu, to musisz trenować tą partię jak każdą inną.
Czyli nie robić sześćdziesięcio-trzydziestosekundowych przerw, tylko normalnie dwie trzy minuty przerwy, jak nie więcej. I równie dobrze musisz się w ten trening zaangażować, a nie przychodzi czas na ćwiczenie na brzuch, a ty mówisz sobie, a zrobię to do domu, a <laughs> jak do domu przychodzisz, to totalnie o tym zapominasz i tego brzucha nie robisz. Więc jeśli w taki sposób podchodzisz do treningu brzucha, no to się nie dziw, że jest bardzo słaby. Tymczasem dziękuję Ci za odsłuchanie tego odcinka. Jeśli masz jakieś pytania, jeśli jest coś niejasne, to śmiało do mnie uderzaj na Instagrama karol kropka ptaszkiewicz, a ta z chęcią Ci tam pomogę. Tymczasem trzymaj się i do usłyszenia w kolejnym odcinku o innej partii mięśniowej.